Kluczem do zwycięstwa będzie zachowanie przez jedną z drużyn zimnej krwi.
Wygra zespół, który popełni mniej błędów. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Rzut rożny Paris Saint-Germain w defensywie. Roger. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Zdecydował się na strzał. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Dany. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Jest zawodnik na czystej pozycji. No i zgranie w pole karne. Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego. Dobrze, może teraz dograć na lewą stronę. No, ucieka obrońcy. Out dla Paris Saint-Germain. Van der Wiel. I po odbiorze strata piłki.
Mesdames et messieurs, n'hésitez pas à demander votre exemplaire gratuit du journal du match auprès de nos stadiers et hôtesses d'accueil.
Dany. Helder Postiga. Zlatan Ibrahimowicz teraz. Tracą piłkę. Dany. Dobra pozycja do oddania strzału. Ślizgiem atakowany Cristiano Ronaldo przeskakuje. Uderza! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Jago. Dobrze w pole karne. Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo. Sędzia pokazuje grać dalej.
To mądra decyzja.
João Moutinho. No i mamy rzut wolny, będzie groźnie. Sędzia pokazał żółtą kartkę. No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Świetnym wyskokiem zablokowali ten strzał. Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? Sędzia ukarał gracza żółtą kartką. Piłka opuściła boisko i rozpocznie bramkarz. Nieporozumienie i strata piłki. Motta. Maxwell. To dośrodkowanie do Cavaniego. No już blisko pole karne. Uderzenie, broni i grają dalej. Thiago Motta. Dośrodkowanie, a tam jest Zlatan Ibrahimowicz. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Piękna bramka, dająca im prowadzenie.
Ależ znakomity moment do wyjścia na prowadzenie.
Et but pour le P S G à la quarante-cinquième minute, numéro dix, Ibrahimovic.
Tak, to oni będą w lepszych humorach schodzić na przerwę. Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany.
Le temps additionnel, cinq minutes minimum.
No i mają rzut rożny. Carvalho! Aj, jaka szkoda, nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie. Po tak dobrze wykonanych rzutach rożnych powinniśmy oglądać lepsze strzały.
Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami, rezultat jeden do zera.
Bardzo ważny moment to było zdobyte prowadzenie.
Nous vous rappelons qu'il est formellement interdit de jeter des objets sur la pelouse et de rentrer dans l'enceinte du stade avec des fumigènes.
Zapraszam na drugą połowę meczu. No, z tego miejsca można strzelać.
Merci.
Jest szansa na dośrodkowanie. Dobra okazja. Jest bramka. Mamy remis. Po tym golu mamy remis.
Splendor spłynie oczywiście na strzelca, ale proszę popatrzeć na to przepiękne dośrodkowanie. Prima klasa.
Van der Wiel. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Ależ fatalne podanie, piłka prak... Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Piłka w bramce. Jednobramkowa przewaga. Ależ jest skuteczny. To jego drugie trafienie.
Obrona przeciwnika była całkowicie zdezorientowana.
Et c'est un but pour le Paris Saint-Germain à la cinquantième minute, numéro dix, Ibrahimovic.
Świetnie przygotowany atak doprowadził do sytuacji sam na sam z bramkarzem.
Dobrze i przejął. Próbują rozegrać po skrzydle. Dobrze, wbiega na wolne pole. Ależ okazja! Zdecydował się na strzał. Ach, słupek! Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
To zdumiewające. Statystyki strzałów są zupełnie odwrotne do statystyk bramek.
Tak, nie wystarczy celować w bramkę, tylko trzeba trafić w bramkę.
Il va y avoir un changement.
Trener Paris Saint-Germain wprowadzi za moment na boisko nowego zawodnika. Ma możliwość odegrania. Dany. João Moutinho. Bardzo dobry odbiór. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. João Moutinho. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Ibrahimowicz. No i Ibrahimowicz. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
A teraz Ibrahimowicz. Dobre odebranie piłki bez faulu. Javier Pastore. Czy to uderza? Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
Changement à venir.
Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Aj, jaka bramka! To kolejny gol potwierdzający ich dotychczasową przewagę w tym spotkaniu.
Et but pour le P S G à la soixante et onzième minute, numéro quatorze, Matuidi.
No, strzela! Zablokowany strzał. No i Ibrahimowicz. Maxwell. Pięknie, długie podanie do Ibrahimowicza. Jago. Helder Postiga. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko.
Changement de joueur.
Będziemy świadkami zmiany w zespole P S G. A teraz Ibrahimowicz. No, przejął, ale nie opanował piłki. A, znalazł. Dobra okazja! Ależ piękna bramka! Fantastyczna bramka. Fantastycznie gra ten zawodnik w dzisiejszym spotkaniu.
Et c'est un but pour le Paris Saint-Germain à la quatre-vingt-troisième
Hat-trick.
Znakomicie to wymyślił.
minute, numéro dix, Ibrahimovic.
Posłał piłkę w dolny róg bramki, praktycznie nie do obrony.
Ma możliwość dośrodkowania. No i popędzili mu z pomocą. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Javier Pastore.
Et on jouera trois minutes de temps additionnel.
Pastore. Czy to wykorzysta? Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Dany. Ślizgiem próbuje odebrać. Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie.
Mesdames et messieurs, je vous demande.